No witam, witam. Dzisiaj mam takie pytanie techniczne do Was i prośbę o wyjaśnienie mi, tak jak Murzynowi <laughs> na grzędzie, człowiekowi, który się nie bardzo na tym zna. Otóż swego czasu jak wchodziła Winda 10, Windows 10, to ja tu miałem wcześniej Windows 8.1. No i było pytanie, czy chcę to póki darmowa jest ta aktualizacja, czy chcę zainstalować, zmienić, przejść z tego 8.1 na dziesiątkę. No to kliknąłem, oczywiście tak, wiadomo było, że nowy system będzie miał na początku jakieś tam wady, ale wiadomo też było to, że pod ten nowy system będą wszystkie, prawie wszystkie nowe aplikacje, a niektóre najstarsze, które chodziły jeszcze tam pod XP-kiem, pod Vistą, pod dziesiątką już mogą nie chodzić w ogóle. No więc kwestią logiki było tak, wklepałem, proszę bardzo, zmieniaj. No i zmienił mi, aktualizował mi 8.1 na dziesiątkę. I bardzo fajnie. Z tym to było w zeszłym roku, nie wiem, lipiec czy czerwiec. Tam do lipca był chyba termin aktualizacji, ponieważ od lipca do końca lipca chyba aktualizacja była za darmochę, za free. No i koniec lata, jesień, coraz częściej miałem takie jakieś aktualizacje i pyk, i pyk, z tym, że ja i tak tam klikałem zgodę, tak, aktualizuj, tak, proszę bardzo, tak i coś tam. W końcu ustawiłem sobie w tamtych ustawieniach systemowych, żeby aktualizował bez pytania, bez mojej zgody. Aktualizuj. I tak nie bardzo wiem, co on ode mnie chce. No i podczas takiej jednej którejś tam aktualizacji, jesienią chyba w zeszłym roku, <clears throat> jak włączyłem, potem odpaliłem komputer, to pokazało mi się na ekranie, tu na ekranie, taki komunikat, takie coś. To znaczy, nie jestem pewien, czy to było skutek kolejnej jakiejś tam ważnej aktualizacji, czy być może skutek mojego błędu, bo zachciało tam mi się czyścić trochę, znaleźć trochę miejsca na dysku i ręcznie na przykład czyściłem niektóre pliki z folderu tymczasowego temp. Jest tam taki folder plików tymczasowych. One się tam w zasadzie same potem system wyrzuca sam, ale ponieważ miałem tam wiele plików niepotrzebnych mi już dzisiaj, tymczasowych, zwłaszcza filmików, które zajmują sporo miejsca na dysku, no to wyrzucałem ręcznie. Czasami tam oznaczałem po 20 sztuk i piciu, w kosmos, piciu, w kosmos i paszą ty won w kosmos. No i w pewnej chwili było pytanie, czy na pewno Jakieś tam 2 czy 3 pliki, czy na pewno te 2-3 pliki chcę usunąć, wrzucić w kosmos, ponieważ są to pliki systemowe, wchodzące do systemu i jak te pliki wyrzucę, to niektóre aplikacje mogą mi się nie otwierać. I faktycznie zgubiłem potem, no gdzieś przepadło. Przepadł mi kalkulator, nie działa. Nie działa mi tak, że nie, aha, taka ikonka była do sklepu Windowsowskiego, Play, no i coś tam jeszcze przepadło, nie pamiętam już co. Jakieś tam 2 czy 3 aplikacje mi się nie otwierają za cholerę. Pierdziu, niech się nie otwierają, ale powiedz mi, co z tym komunikatem, który się otwiera zawsze, ilekroć próbuję wejść, odpalić Windows. Przy otwarciu komputera ma... Nie jest to szkodliwe, bo tam wystarczy kliknąć tak, czyli Enter po prostu, ale jest to bardzo upierdliwe. Co mam z tym zrobić? Co mam zainstalować na dysku, bo chyba mogłem to wyrzucić ja ręcznie, grzebiąc tam w tym. Coś wyrzuciłem. No więc powiedz mi, co wyrzuciłem, skąd to mogę wziąć i jak to na dysk ponownie zainstalować.